Oficjalnie wiem, że będzie to konkurs rodzinny, także zapraszamy całe rodziny, mamę, tatę. Zapraszamy tutaj serdecznie.
Ostatnio jak byłem na Żeromie, to widziałem, widziałem tego, Neska, jak go mi się jak taką babkę.
Ratu... Grupy Ratownictwa Chemicznego Radom sześć. I tu mamy taki przykład. Samochód przewoził materiał niebezpieczny. Podczas transportu nastąpiło rozszczelnienie tej substancji. Miejsce przybywa samochód ratownictwa chemicznego, strażacy ubrani. W tym momencie ten dym jest bezpieczny, ale my wchodzimy do takich sytuacji, gdzie atmosfera jest niebezpieczna. Strażacy są wyizolowani, mają na sobie aparaty ochrony dróg oddechowych oraz ubrania, które zabezpieczają ich przed, przed środkami chemicznymi. Działania ich polegają na sprawdzeniu miejsc, miejsca zdarzenia, a następnie wydobyciu z samochodu opatrunku z substancją niebezpieczną, zabezpieczeniu i przetransportowaniu. W takich działaniach rzeczywistych akcja trwa bardzo długo. Jest to jedna z najdłuższych akcji ratowniczych w działaniach ratowniczych, ratownictwo chemiczne. Jednostka numer